Siema, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak widzicie, dzisiaj Forza Horizon 4. Także co, myślę, że zaczniemy sobie jakiś wyścig. Mam tu właśnie Audi RS, znaczy RS, R8. Weźmiemy sobie jakiś wyścig. Sorry, nie to. Mapa świata. Pojedziemy sobie właśnie może jakiś torowy. Popatrzmy na tego. O. Audi R8, potężna maszyna.
Turn around when it is safe to do so.
Te kokpity naprawdę są zarąbiście odwzorowane. Zobaczcie, jak on fajnie strzela. I teraz nie nie znudził, słuchajcie. Tak zwany blow off.
In 400 meters, turn right.
Ciśnie niesamowicie. Oj, coś stanęło. No gdzie mi tu jedzie?
Turn around when it is safe to do so. In 200 meters, turn right. Turn right.
Aha, bo tu miał być skręt. Oj. O, tu jest tablica. Ta tablica się zbiera dla tego właśnie. Dla wpływu. 150 ich jest.
In 200 meters, turn right.
Sorry, 200. Pomyliłem się. Jedziemy na wyścig.
Turn right.
Sorry. Ślisko lekko. Mówiłem, uwaga, w łazience ślisko. Ciśniemy dalej. Ależ to idzie. Gdzie mi tym kompotem tu? Dlaczego kompot, ktoś się spyta? To było E36 Compact.
At the roundabout, take the first exit.
Dlatego kompot. Chyba właśnie mamy farta i wjeżdżamy na autostradę, dokładnie. Mam dobre auto do tego. O Jezus. Cofnij to. To było w ogóle źle, źle, źle.
Nie polecam nikomu tak w rzeczywistości jeździć. Tamten jak wypruł. Bo właśnie skosiłem fotoradar.
In 400 meters, turn right.
Frajer. Aha, miałem skręcić. Dobrze wiedzieć.
Recalculating route.
Oj. Takie, wiecie, szybkie hamowanie. Bez rozbijania auta. Takie rzeczy tylko w Forzie. No i Need for Speedzie. Tu gdzieś będę musiał chyba skręcić. Bo dalej jechać na razie. 300 do tego auta to jest nic. Pokazałbym wam, jakby mi się trafiła pusta autostrada. No dobrze, żebym się lekko przyhamował, bo tu... Co mnie pchosz? Tu będę miał zjazd.
In 400 meters, turn right.
Tu gdzieś. Tu. Ojoj. Jezus, ale wy jeździcie. Tu, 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 tu.
In 200 meters, turn right.
Aha. Się patrzę, co to było? Tamten, co poleciał na dół, wyjechał górą.
Turn right.
O Jezu, znowu se pomyliłem. Zjazd na drugą autostradę. Strasznie w tej zimie nie... Znaczy może nie, że nie lubię. Lubię jeździć w zimie, ale wiecie, tak dla zabawy, podriftować sobie czy coś, ale tak jeździć to jest normalnie padaka, bo ślisko jak cholera. No nie. No będzie zjazd. Po co nawet tu wjeżdżałem? Gdybym widział ten wyścig tak daleko, to bym se wziął bliżej.
In 400 meters, turn left.
Pięknie chodzi ta R8.
Turn left.
No i tu jest ruch lewostronny, bo to Wielka Brytania. Nie wspomniałem wam w poprzednim odcinku. Właśnie to jest ta strefa. Tu się auta robią takie duchy jakby. I można przez nie przenikać normalnie, żeby... To jest właśnie bardzo dobra rzecz, że są bezkolizyjne. O. Tak to można ująć.
O, widzicie? Chyba jestem na miejscu. Tak. A ten palfa śmiesznie wibruje. O, mam do wyboru 911 Turbo S. Tym jeszcze nie jechałem. To strasznie śliskie, tym chyba nie pojadę. Huraganem? Huraganem nie jadę. Tym jadę. GTR-em. Nismo. Czekam, aż się załaduje. Dobra, lecimy z temacikiem. Tak ładnie chodzi. Kierownica po dobrej stronie. Oj. Nie tak to miało wyglądać. Dun, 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 dun. Lecimy, lecimy. Dobrze ten GTR się drogi trzyma. Naprawdę. Nie jechałem na tym jeszcze chyba, nie? Nie, nie jechałem. Palma wiatrowa. Tu nie jechałem. Znaczy kiedyś ten wyścig robiłem, ale w poprzednim odcinku to chyba nie jechałem. Nie pamiętam. Nie, nie jechałem na pewno. Na pewno nie. Się można rozpędzić, a tu zaraz będzie taki ostry zakręt w prawo. Trochę mnie te baryki wyhamowały, ale tu już trzeba hamować. O właśnie, o tym mówię. Trzeba prawie do zera wyhamować. Się tak zapiernicza ostro. Z tego względu, że po prostu wywala z zakrętu. O właśnie, coś mi właśnie przeszkadzało w tej kamerze, że tak za blisko jest. Sorry, wybaczcie za to stukanie pada. Ale to chyba lepsze niż szumy, nie? Jak ktoś nie wie, o jakich szumach mówię, to niech sobie sprawdzi poprzednie odcinki sprzed 2 tygodni. Pozbyłem się tego, <laughs> myślałem, że się nie da, ale jakoś wpadłem na taki fajny pomysł i jest git. A z 200 tu wyhamować to nie lada wyzwanie.
No, jestem trzeci, to mam podium już prawie, ale jak będę pierwszy, to się nic nie stanie. Nie zaszkodzi, ten jedzie Erosją. Ostro. I cyk, meta. Pierwszy. Zarąbiście. Będzie następny poziom, czy nie? Będzie. Wheelspin. Halo. Ej, a mój wheelspin? Co? Orżnęli mnie na wheelspina? A nie, dobra, bo tam tyle brakło. Spoko. Ale to nie szkodzi, żeby sobie jednego zrobić. Z Forzatronu dostaje się kasę. O, 110 punktów mam. Aż. 30 punktów. <coughs> Sorry. 40 punktów aż kosztuje wyzwanie. Może podzbieram sobie na super losowanie. No za te zwykłe to mogę kupić 3. No, brakuje mi 40. Czyli spróbujmy zrobić to. Tu trzeba zdobądź dwie niesamowite umiejętności kasowania. A tam. Dobra. Następny wyścig. Następny wyścig. Muszę tylko auto zmienię, bo to nie będę tym samym jeździł. Ta RS5 też ładnie chodzi. Też mam 4x4. Dobra, jakiś wyścig trzeba znaleźć. Ten tu robiłem. To może o Draga. Bo Draga jeszcze nie robiłem. Na Draga mam fajne auto. Czekaj, czekajcie, muszę sobie zmienić. I coś wam pokażę.
Nie wzbudzać podejrzeń, pojadę sobie normalnie. To jest normalnie kot. Nie wzbudzać podejrzeń. Już mu turbo pompuje. Normalnie wariat. Siok.
In 400 meters, turn right.
Ja pomału sobie jadę, żeby, wiecie, dać wam. Ale mu to turbo pompuje.
Turn right.
Aha, bo to tu jest. Tu się wjeżdża? Tu się wjeżdża.
Turn left.
Już po samym dźwięku widać, że kocur. Tego tak pomału jadę, żeby, wiecie, mieć. Gdzie to mnie wyprowadziło? To jest dopiero taka 1/4 gazu. Co tu się dzieje? To żeby pokazać w ogóle, co tu się będzie działo, to chwila, moment. Widzicie? Taki przedsmak. Ja go siepie.
You have arrived at your destination.
Aha, to dalej. Jest tu. Na drogę. A, zapomniałem, bo tu można tak fajnie driftować. Dookoła. Tak, jak sobie zrobimy, to coś wam pokażę. Uwaga, z drugiej strony nie patrzeć. <laughs> Takie malowanko. To jest po prostu, no wariat. A, ostro ktoś się bawi cabrio w zimie. Patrzta i uczta się.
To jest właśnie drag. Ej, ten też jest tu dobry. Przy 260, 270 jemu się kończą biegi. To jest typowo auto dragowe, takie, żeby przejechać kilometr i dość. No. Ile mi to zajęło? 14 <laughs> sekund. Teraz jak mnie wywali znowu na... O, mam 105 poziom, powinien być wellspin. Dobra. Wydropnij się coś fajnego, proszę. No, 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 no. O, dobra. Lepsze 75 tysięcy niż jakaś pieprzona kurtka czy kamizelka. Bo nie wiem, czy mam takie auto do driftu. Zmienię sobie, sobie pokażę. No tak się będziemy tutaj właśnie w tej Forzie bawić, no bo widzicie, nie ma za bardzo co robić. BMK jakąś do tego potrzebuję. To jest chyba za słaba. Poczciwego gruza? Ja tam chyba coś jeszcze miałem takiego do driftu. Dobra, dawaj tego. Trzeba teraz wyłączyć kontrolę trakcji ABS, żeby mi tam... Spróbujmy najpierw BS. Taki właśnie plac zabaw tutaj też. Nie mieszczę się, to słabe auto. Ale to nie koniec, za to mam jeszcze jedno takie E36. I tu lepiej trakcji nie wyłączać. A odnośnie właśnie to takie typowo do driftu. To jest wariat, to się nie nadaje do jazdy po drogach. Ma tyle mocy, że to jest przekot po prostu. On od dołu w ogóle mocy nie ma, a jak przekroczy 3000, to jest...
To jest właśnie, ja go robiłem pod drift, tylko mi trochę nie wyszło. Nie, jednak tym się nie da. BMW, no BMW, BMW, ale... O, to jest to. Mustang. To jest po prostu też... On też się nie nadaje do jazdy na prosto, bo strasznie się ślizga znowu. Ładnie chodzi. Ten powinien być git. O Jezus, ile to ma mocy. Ma chyba znowu za dużo mocy. No. Ten ma za dużo mocy. Nie wybiorę dzisiaj nic. Bez kitu. Co tu się jeszcze takiego nadaje driftu? O, weźmy tego. To jest E30 zrobiona na drift. To jest przez twórców zrobione. Środek wybebeszony. Ona już od samego dołu pali gumę. A jestem za głupi, chyba nie umiem driftować. Patrzcie, ona już od samego dołu pali gumę. Tyle ma mocy. Nie no, muszę tu czymś ładnie polecieć, no bo przecież nie zakończę odcinka, póki nie polecę czymś ładnie. Coś co... A pokaż mi tę Hondę SL S2000. Ona powinna być właśnie spoko do takich rzeczy. O! O! A coś tam pół okręgu zrobiłem. Coś tam jakieś takie pół okręgu wyszło, ale... Nie wiem, co tam można tak upalać. No chyba nic z tego nie będzie. Ja nie umiem driftować jeszcze. Tyle czasu gram, a się dalej nie nauczyłem. Więc co, więc myślę, że byłoby na tyle. Dzięki, że byliście. Kto dotrwał do tego momentu, niech napisze nie umiesz driftować, to przypnę serce i ogólnie. Więc dzięki, trzymajcie się. Cześć.